Jesteśmy we Wrocławiu na ulicy Grunwaldzkiej. Wspólnota mieszkaniowa zwróciła się do nas z prośbą o modernizację systemu wentylacji grawitacyjnej. Standardowym rozwiązaniem w takich przypadkach jest wyprowadzenie indywidualnych przewodów kominowych po elewacjach budynków.
Znaczna część Wrocławia, zwłaszcza ta wybudowana po tysiąc dziewięćset piątym roku, jest pozbawiona przewodów wentylacyjnych. Pomieszczenia łazienek nie są w żaden sposób wentylowane.
W budynku był jeden przewód kominowy. Wykorzystaliśmy ten przewód kominowy dla potrzeb wentylacji całego pionu, dla, po, dla pomieszczenia kuchni i łazienki. Musieliśmy zastosować specjalne elastyczne termoutwardzalne wkładki kominowe, które uszczelnią nam ten przewód kominowy od wewnątrz i dzięki temu uzyskamy prawidłowe podciśnienie w kanałach kominowych. Po uszczelnieniu przewodów kominowych systemem Furanflex głowice kominowe zakończyliśmy wentylatorem dachowym VILPE. Wentylatory te nie wymagają żadnej konserwacji, mają ponad dwudziestoletnią gwarancję.
Szczególnie polecanym systemem dla wentylacji budynków wielorodzinnych, zarówno nowych, jak i modernizowanych, jest system wentylacji mechanicznej z regulacją ciśnienia. Ma to istotne znaczenie w przypadku termomodernizacji budynku. System taki pozwala na podłączenie kilku pomieszczeń jednego typu, to znaczy na przykład wszystkich łazienek, kuchni, do jednego pionu. Możliwość płynnej regulacji obrotów wentylatora gwarantuje skuteczną wentylację bez niepotrzebnej straty energii elektrycznej. Oprócz usuwania zużytego powietrza w budynku należy również pamiętać o zapewnieniu stałego dopływu świeżego powietrza z zewnątrz poprzez odpowiednie nawiewniki. Warto rozważyć wykorzystanie nawiewników Welco z filtrem. To nawiewnik ścienny wyposażony w doskonały filtr powietrza, tłumik hałasu oraz termostatyczną głowicę, która zapobiega niekontrolowanemu napływowi zimnego powietrza z zewnątrz. Dzięki swojej prostej budowie może być stosowany praktycznie wszędzie, szczególnie w zanieczyszczonych smogiem obszarach miejskich.
Welco automatycznie reguluje nam dopływ powietrza w zależności od temperatury powietrza na zewnątrz.
System, który został zastosowany obecnie, umożliwił nam zachowanie w stanie nienaruszonym ścian elewacyjnych i wykorzystanie istniejących wolnych dwóch przewodów wentylacyjnych, po jednym dla każdej ze stron budynku.